No i pytanie mam takie, czy w ogóle w, w Europie istnieje coś takiego jak rynek pracy europejski? Czy jest coś takiego, bo pomyślę, tak, tak było, że można byłoby się przemieszczać pomiędzy różnymi krajami, ale jeżeli tego europejskiego rynku nie ma, no to on nie działa tak, jak powinien. I pytanie, czy jest, a jeżeli nie, to co trzeba zrobić, żeby był? Jeremi Mordasewicz.
Teoretycznie mamy jednolity rynek pracy w Unii Europejskiej, praktycznie nie, bo skoro niecałe trzy procent osób pracujących pracuje poza krajem macierzyńskim, to o jakim rynku jednolitym mówimy? Nie dziwi w związku z tym, że niedawno przyjęte przez Business Europe rekomendacje w zakresie uelastycznienia rynku pracy bazują raczej na uelastycznieniu rynków krajowych, a nie mówią o jednolitym rynku europejskim. Ja potem się do tego odniosę jeszcze. Business Europe to jest największa organizacja przedsiębiorców i pracodawców w Europie. Jesteśmy jej członkiem i jeżeli ta organizacja formułuje rekomendacje, to po pierwsze są one wypracowane przez wszystkie organizacje krajowe, znaczy przedstawicieli wszystkich krajów, a po drugie warto zdawać sobie z tego sprawę, że jeżeli Business Europe stawia pewne warunki, mówi, że pod, pod takimi warunkami będziemy więcej zatrudniać, to znaczy, że jeżeli inaczej mówiąc tych warunków nie spełnimy, to o wzroście zatrudnienia możemy zapomnieć. I Business Europe rozpoczyna od, od tego, że w obecnych warunkach absolutnie nie jesteśmy w, w stanie spełnić wymagań strategii lizbońskiej siedemdziesiąt pięć procent osób w wieku produkcyjnym pracujących. Po drugie mówi, że zasada jest prosta. Jeżeli nie dostaniemy stopu zwrotu z inwestycji takich jak w Chinach, nie będziemy w Europie inwestować. A dla, dlaczego mielibyśmy? Przecież to nie jest działanie charytatywne. I potem mówi tak, że są trzy czynniki niezbędne do wzrostu zatrudnienia. O pierwszych dwóch mówiliśmy już na wcześniejszych spotkaniach. To jest reforma systemu świadczeń społecznych. Chodzi o to, że świadczenia socjalne osłabiają motywację do pracy i powodują wzrost opodatkowania pracy, a tym samym wpływają na obniżenie inwestycji i na skutek niskiego poziomu inwestycji nie jesteśmy w stanie zaabsorbować tych dwudziestu pięciu milionów bezrobotnych w Europie. Po drugie, zmniejszenie obciążenia pracy podatkami. W Europie jest to szczególnie wysokie. No i po trzecie, to o czym będę teraz mówił, to jest zwiększenie elastyczności rynku pracy. Bo z jednej strony mamy dwadzieścia pięć milionów bezrobotnych, ale z drugiej strony mamy pięć milionów prawie ofert pracy w tej chwili. Czyli jedna, jedna piąta z bezrobotnych mogłaby natychmiast znaleźć pracę, tylko nie u siebie, nie w swojej wiosce. I Rozwiązania, które zostały przedstawione rządom jako rekomendacje, to Business Europe popiera tak. Po pierwsze samozatrudnienie. Ja wiem, że w Polsce ono nie cieszy się poparciem szczególnie związków zawodowych, ale proszę zwrócić uwagę, że na przykład Holendrzy, doceniając rolę samozatrudnienia w, w gospodarce, zwolnili w ogóle osoby samozatrudnione z obowiązku ubezpieczeń społecznych. Po drugie, agencje pracy tymczasowej. Też rozwiązanie, które się związkowcom nie podoba. Trzecia kwestia, poszerzenie definicji fair dismissal, takiego uczciwego zwalniania i uproszczenie procedur zwalniania w firmach. Proszę zwrócić uwagę, że Hiszpania, która miała bardzo ścisłe reguły zwalniania, tam naprawdę było trudno rozstać się z pracownikiem, jednocześnie ma najwyższe bezrobocie. Pracodawcy niechętnie zatrudniają w sytuacji, kiedy, kiedy mają brak robót, nie mogą, nie, nie mogą zwolnić. Następnie negocjowanie wynagrodzeń na poziomie przedsiębiorstwa, a nie całej branży. Dlatego, że co z tego, że branża się mocno trzyma, jak na przykład mam firmę w słabym gospodarczo regionie i ta firma nie może sobie pozwolić na różnego rodzaju prezenty dla załogi. Zwiększenie efektywności publicznych służb zatrudnienia i zacieśnienie ich współpracy z prywatnymi agencjami i organizacjami not for profit. Przymierzamy się do tego w Polsce, ale już przymierzamy się od, tego, od, od, od tylu lat, że w ogóle zwątpiłem, że, że prywatne firmy zostaną wciągnięte do działania i organizacje not for profit również zresztą. I jeszcze cztery kwestie. Koordynacja certyfikowania kwalifikacji zawodowych. No, one powinny być transferowalne z, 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 między krajami, aby po prostu zmniejszyć ryzyko w sytuacji, kiedy zatrudniamy ludzi. My, my potrzebujemy wiedzieć, z jakimi kompetencjami taka osoba przychodzi. Po drugie, transferowalność świadczeń emerytalnych i ograniczenie przywilejów emerytalnych, żeby nie, nie było takiego lęku, że jadąc do innego kraju tracę świadczenia, tracę przywileje. Pełne wdrożenie dyrektywy usługowej. Ona nie jest jeszcze do końca wdrożona. I kwestia utworzenia jednolitego rynku cyfrowego. Znaczy, to są rekomendacje Business Europe, które po zrealizowaniu mogą zwiększyć skalę zatrudnienia w Polsce. A to zupełnie zrozumiałe, że w dzisiejszej zglobalizowanej gospodarce, gdzie wahania zamówień są bardzo duże, gdzie ktoś, kto wchodzi na rynek, musi wykorzystać efekt skali, efekt specjalizacji, do tego jeszcze musi natychmiast przestawić linie produkcyjne, ponieważ premia pionierska, która kiedyś rozkładała się na kilka lat, dzisiaj musi być zdyskontowana w ciągu kilku miesięcy, to powoduje, że smartfony będą zawsze montowane w Chinach, a nie w Europie. Europejski rynek jest zbyt sztywny. My nie jesteśmy w stanie postawić kilkudziesięciu tysięcy ludzi natychmiast do przestawionych taśm te, technologicznych. I na jedno może jeszcze bym zwrócił uwagę, że Business Europe też rekomenduje to, o czym było przed chwilą powiedziane, rozwijanie dualnego kształcenia, to znaczy przejście do kształcenia równoległe, równolegle w szkole i w firmach. Dzięki temu, że Niemcy i Austriacy to tak dobrze opanowali, dzięki temu to bezrobocie jest mniejsze. Teraz jak do tego dochodzić? Znaczy, to może zabrzmi dziwnie, ale Business Europe, organizacja europejska, organizacja pracodawców, podkreśla rolę dialogu społecznego. Trudno sobie wyobrazić e, zmiany bez przyzwolenia społecznego. Słyszeliśmy przed chwilą, że Litwa, Litwa poniosła porażkę. My od lat zabiegamy o wydłużenie okresu rozliczeniowego czasu pracy. To było na dwa lata tylko przyjęte w okresie kryzysu, a potem uznano, że to jest niepotrzebne. Tymczasem my dzisiaj się przygotowujemy do przyszłego roku. Gospodarka bardzo zwolniła. Jeżeli w ciągu dwóch miesięcy mniej więcej nie dostaniemy od rządu zgody na wydłużenie okresu rozliczeniowego z czterech do dwunastu miesięcy i będziemy musieli w przyszłym roku przewidywać, że płacimy przestojowe, a w momencie, kiedy mamy dużo zamówień, musimy wypłacić dodatki za nadgodziny, to skala zwolnień grupowych na przyszły rok będzie większa. Wybierajcie Państwo. Znaczy my już nie możemy dłużej czekać, bo premier co prawda powiedział w swoim wystąpieniu, że okres zostanie wydłużony, ale Ministerstwo Pracy widzę, że chce to chyba wynegocjować ze związkami zawodowymi. A ja mogę powiedzieć po dziesięciu latach pracy w Komisji Trójstronnej, że tego się nie da ze związkami wynegocjować, ponieważ reprezentacji związków zawodowych, reprezentanci związków zawodowych pochodzą z takich zakładów pracy, których to w ogóle nie dotyczy. W kopalniach, w sektorze publicznym. Oni są oderwani od rzeczywistości. I to jest właśnie największe zagrożenie, które ja widzę w Polsce, że wzorce z sektora publicznego będą przenoszone do sektora prywatnego i z, z, z sektorów silnie regulowanych, można powiedzieć, do sektorów rynkowych. Znaczy, ponieważ tam siedzą związkowcy, Nie zgadzają się na zmiany, a skoro się nie zgadzają na zmiany, bo mogą albo liczyć na dotacje z budżetu, albo no, na, na, na takie tolerancyjne traktowanie jak w sektorze publicznym, to wszyscy w sektorze prywatnym pytają się tak, no dlaczego mój, mój, mój kolega ma regularne godziny pracy od ósmej do szesnastej, ma takie i takie przywileje, nie musi się zrywać w sobotę na przykład do pracy. Jednocześnie państwo od nas wymagacie, żebyśmy na przykład remonty dróg prowadzili w, w soboty i w niedzielę. No bo to, to, to nie powinniśmy tego robić w, w, dni, w dni powszednie. I rozjeżdża się na nasze rozumowanie, znaczy nasze, czyli pracodawców i związkowców, którzy w Polsce szczególnie są ulokowani w tych, ty, ty, tych sektorach niepodlegających prawom rynku. Ale teraz chciałem zwrócić uwagę Państwa, że na, na to, czego w tym oświadczeniu Business Europe nie ma. Właśnie Business Europe mówi tak, że perspektywa stworzenia jednolitego rynku europejskiego jest bardzo odległa, w związku z tym musimy się dzisiaj skoncentrować na regulacjach dotyczących rynków krajowych i każdy kraj powinien wprowadzać maksymalnie, znaczy możliwie maksymalnie elastyczne reguły. No tak, tylko że w ten sposób nie, powiększ-, nie, nie tworzymy tego jednolitego rynku europejskiego, który miał dać korzyść. A ja uważam, że najpoważniejszą barierą i niedocenianą, o, o czym się często nie mówi, jest brak wspólnego języka europejskiego. Ja również jestem przykładem tego zjawiska, bo mówię po angielsku, mówię po francusku, ale nie na tyle dobrze, żeby przekazać Państwu niuanse i wolę posługiwać się językiem polskim. No ale co mają zrobić ludzie, którzy w ogóle nie mówią, tak? Jeżeli na przykład wyjeżdżają do innego kraju, to znajdują się w pewnej izolacji społecznej. Nie ma przenikania się kultur. To oczywiście można pojechać układać glazurę do Anglii na kilka miesięcy, potem wrócić, przywieźć pieniądze. No ale to nie pozwala nam uczestniczyć w, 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 w życiu społecznym tamtego kraju. To nie skłania do wyemigrowania wraz z rodziną. Nawiasem mówiąc, chyba dlatego właśnie dużo więcej Polaków wyjeżdża do Anglii, bo język ten jest popularniejszy niż na przykład do Niemiec. No i w, i w takiej sytuacji właśnie się znajdujemy. Niecałe trzy procent Europejczyków pracuje w, w kraju innym niż e, e, kraj macierzysty. I teraz, jeżeli prze, prze, przeniesiemy się na grunt polski, to z czego, to ja bym powiedział tak. W warunkach polskich, czyli w warunkach kraju, który nie ma zasobów kapitału, nie ma nowoczesnych technologii, nie ma dobrej infrastruktury, to Elastyczny rynek pracy jest szczególnie istotny. Absolutnie nie zgadzam się z twierdzeniem polityków, którzy mówią tak, no popatrzcie, nasze regulacje rynku pracy w kategoriach różnych porównań międzynarodowych, to wypadamy całkiem nieźle. Wypadamy w środku, wypadamy na czterdziestej, pięćdziesiątej pozycji. No tak, tylko że tak, to by było akceptowalne, gdybyśmy w innych obszarach mieli przewagi konkurencyjne, ale my nie mamy. My jako Polacy możemy tylko właśnie konkurować zasobami jakości, znaczy jakością zasobów pracy, tak, i mobilnością na, na rynku pracy. No i tu oczywiście od razu się nasuwają trzy rozwiązania. To jest czas pracy. Jeżeli będziemy mogli bardziej elastycznie organizować czas pracy, na przykład mieli wy, wy, wydłużone okresy rozliczeniowe, to w mniejszym stopniu będziemy musieli sięgać po różnego rodzaju inne umowy niż umowa o pracę. To są warunki zatrudniania i zwalniania. Nikt nas nie zmusi do, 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 do zatrudniania pracowników, jeżeli nie będziemy mieli świadomości, że to nam przynosi korzyści. Znaczy, nie, nie oczekujcie tego państwo od managementu firm, dlatego że oni są pilnowani przez swoich inwestorów, akcjonariuszy, którzy oczekują stopy zwrotu. I doszło do takiej sytuacji, że w Polsce mówi się, że jest ogromny udział osób pracujących na umowy cywilnoprawne w, w elastycznych formach zatrudnienia, ale dlaczego? Bo ci, którzy są na umowie o pracę, są po prostu nie do ruszenia. Jeżeli na przykład w okresie przedemerytalnym wpada się na cztery lata w kompletną ochronę, to znaczy nie tylko nie można zwolnić takiego człowieka, nawet gdyby w ogóle nie pracował, ale nie można mu nawet obniżyć wynagrodzenia. No to nie dziwota, że takich osób się niechętnie, takie osoby się niechętnie zatrudnia. Je, jeżeli nie ma możliwości zwalniania, nie będzie zatrudniania w okresie lepszej koniunktury. I ostatnia kwestia to jest kształtowanie wynagrodzeń w dostosowaniu do kondycji finansowej firmy, tak jak powiedziałem, a nie kraju czy branży. Chociaż muszę Państwu powiedzieć, że związki zawodowe w tej chwili, kiedy negocjujemy właśnie to wydłużenie okresu rozliczeniowego, to związki zawodowe uparły się, że, że musi być, muszą być negocjacje branżowe. Znaczy ja mogę zrozumieć, dlaczego oni do tego zmierzają, tak? Bo w, tego typu regulacje wzmacniają pozycję związków zawodowych, muszą być zawarte umowy, to potem jest trudniej zmienić, ale gdybyśmy się na to zgodzili, to uwzględniając ogromne zróżnicowanie poszczególnych regionów Polski, to po prostu część firm musiałaby się zamknąć. Po prostu nie podoła tego typu wymaganiom. Była przed chwilą mowa na, na slajdzie, gdzieś tam zauważyłem kwestia płacy minimalnej.
No wiemy o tym, że płaca minimalna powyżej pewnego poziomu szkodzi w zatrudnianiu, ale proszę zwrócić uwagę, że to jest trochę tak jak z krzywą Laffera. Tak? Wiemy, że wpływy podatkowe wzrastają wraz ze wzrostem podatków, ale po przejściu pewnego punktu za-, zaczynają spadać, dławią gospodarkę. To określenie tego punktu przegięcia jest bardzo trudne. I w przypadku płacy minimalnej, to tylko na, można się oprzeć na, na badaniach porównawczych, to pokazuje, że jak długo płaca minimalna nie przekracza w danym regionie, podkreślam, nie w kraju, tylko w regionie, czterdzieści procent płacy przeciętnej, to nie rodzi jakichś negatywnych konsekwencji. Tak się układają wynagrodzenia mniej więcej. Tylko na przykład na Rzeszowszczyźnie czterdzieści procent, znaczy przepraszam, czterdzieści, płaca minimalna, która dzisiaj w Polsce ma chyba czterdzieści jeden procent przeciętnego wynagrodzenia w Polsce, oznacza to, że na Rzeszowszczyźnie jest to prawie sześćdziesiąt procent przeciętnego wynagrodzenia. W związku z tym ja bym powiedział, że no, w dzisiejszych warunkach my, walka o podniesienie płacy minimalnej, którą kontynuują związki, jest nie, nieuzasadniona i to, że premier powiedział, że nie, nie podniesiona zostanie płaca minimalna ponad te tysiąc sześćset złotych w przyszłym roku, to jest słuszne podejście, bo, bo to już zaczynałoby być groźne. Aha, i chciałem się jeszcze z Państwem podzielić pewnymi danymi, tak? Zostały przeprowadzone badania, które pokazują, jak wyglądają stosunki pracy, stosunki przemysłowe w, w firmach, gdzie są związki zawodowe i gdzie nie ma związków zawodowych. I tak na przykład w przedsiębiorstwach, w których działają związki zawodowe, zatrudnienie na umowy cywilnoprawne, czyli te, których tak związki nie lubią, jest znacznie częściej stosowane niż w przypadku przedsiębiorstw, w których związki zawodowe nie działają. Tam, gdzie nie działają, to jest pięćdziesiąt procent firm, tam, gdzie działają, siedemdziesiąt cztery procent firm. To znaczy, że przedsiębiorcy zdają sobie sprawę, masz związki zawodowe, musisz zatrudniać ludzi na umowy cywilnoprawne, a nie, czyli związki zawodowe same rujnują sobie bazy. I ostatnia kwestia, podobnie zatrudnienie na czas określony. Też związki zawodowe lubią umowy na stałe, a nie na czas określony. W, w, tam, gdzie działają związki zawodowe, występuje w osiemdziesięciu czterech procentach firm. Tam, gdzie nie ma związków zawodowych, tylko w sześćdziesięciu trzech procentach firm. Tak? Właśnie to pokazuje, że usztywnienie rynku pracy z takich czy innych powodów, czy to będą regulacje wprowadzane przez rząd, czy wymagania związków zawodowych w firmie, zawsze powoduje, że mamy taki dualny rynek pracy. Z jednej strony tych kompletnie nie do ruszenia i z drugiej strony tych, którzy muszą być w takim razie absolutnie mobilni. Gdybyśmy
I Wiktora na końcu poproszę o dwa komentarze. Pierwsza kwestia dotyczy elastycznych umów zatrudnienia. Pani Rita pokazywała słowo liberalizacja, które stała się takim słowem negatywnie postrzeganym przez społeczeństwo. Wydaje mi się, że w tym przypadku akurat związkom zawodowym udało się wcisnąć hasło pod tytułem umowy śmieciowe. Umowa śmieciowa brzmi negatywnie, od razu ludziom się źle kojarzy. Pytanie jest takie, jakby można było trochę wytłumaczyć, na czym polegają tak naprawdę elastyczne formy zatrudnienia. Dwa, wydaje mi się, ten przykład Hiszpanii dobrze pokazuje, że w momencie, kiedy mamy bardzo sztywny rynek pracy, no to siłą rzeczy bezrobocie od razu w przypadku spowolnienia istotnie rosło. I druga kwestia jest taka, czy problem jest w, umowa, w tych umowach elastycznych, przypadkiem czy nie jest problem w tym, że zwykłe umowy etatowe są mało elastyczne. W związku z tym siłą rzeczy pracodawcy uciekają w ten drugi, ten drugi aspekt. Panie Wiktorze.
Dziękuję bardzo. Po pierwsze, ta etykieta, która przylgnęła do umów czasowych, określanie ich jako śmieciowe, jest bardzo pogardliwe i no nie, ja zastanawiam się, czy w ogóle jest możliwe. Znaczy to na tyle głęboko się zakorzeniło, że w tym momencie już nawet jak rozmawiamy pomiędzy sobą, już nie dodajemy tak zwane śmieciowe, tylko po prostu jakby daliśmy się złapać w tę pułapkę i jakby w, w, tak. Jest faktem, że Polska ma największy odsetek pracowników najemnych, którzy pracują w elastycznych formach. To jest dwadzieścia siedem procent. Jeszcze niedawno, czyli przed wybuchem, przed rozpoczęciem ostatniego kryzysu, przodowała w tych statystykach Hiszpania, ale w Hiszpanii, kiedy zaczęły się problemy, to właściwie dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich osób, które straciło pracę od dwa tysiące ósmego roku, to byli pracownicy zatrudnieni na umowy czasowe, stąd ten wskaźnik wciąż się utrzymuje wprawdzie na wysokim poziomie, ale jest nieco niższy niż w Polsce. Tylko podstawowa sprawa to jest taka, jak, co się kryje. Znaczy, to nie jest tak, że to dwadzieścia siedem procent to są wszystko umowy cywilnoprawne, albo nie, umowy o dzieło. No, niestety jest problem z danymi, żeby odpowiedzieć precyzyjnie, jaka jest struktura tej grupy, ale na przykład ubiegłoroczne dane, dane z takiego badania reprezentatywnego, Diagnoza Społeczna dwa tysiące jedenaście, pokazują, że wśród osób do trzydziestego piątego roku życia siedemdziesiąt pięć procent osób zatrudnionych na umowy czasowe to są klasyczne umowy o pracę, tylko że na czas określony, czyli takie, które można rozwiązać bez podawania konkretnego, konkretnej przyczyny wypowiedzenia w ciągu maksymalnie dwóch tygodni. Natomiast zdecydowana mniejszość to są umowy cywilnoprawne. Także tutaj myślę, że zbyt często utożsamia się to dwadzieścia siedem procent, czyli to, to jedną czwartą wszystkich zatrudnionych, że to są pracownicy na umowę zlecenie dzieło. Oni nie mają, w przypadku zlecenia są odprowadzone składki emerytalne, ale na przykład w przypadku umów na pra-, o dzieło tych składek nie ma.
Absolutnie się zgadzam z tym, że problem nie leży w, w tym, że te umowy na czas określony łatwo rozwiązać, tylko problem tkwi w tym, że te umowy, stałe kontrakty są no, po prostu bardzo trudno rozwiązywalne. Tutaj padł przykład Hiszpanii, ona jest akurat rzeczywiście bardzo interesującym przykładem, bo jeszcze parę lat temu prawo pracy w Hiszpanii mówiło, że znaczy są jakby dwie bariery w zwalnianiu pracowników. Pierwsze to jest to, że trzeba podać konkretną przyczynę i pracownik może pójść do sądu pracy i podważyć opinię pracodawcy, a druga to jest kwestia odszkodowania. No i w Hiszpanii wysokość odprawy rosła wraz z, z długością, wydłużaniem stażu pracy w konkretnej firmie. W przypadku pracowników, którzy w danej firmie przepracowali więcej niż dwadzieścia lat, ich odprawa wynosiła, była równo, równoważna kwocie czterdziestu ośmiu miesięcznych wynagrodzeń, czyli czteroletniej płacy. No, właściwie firma zastanawia się, czy ewentualnie zwolnić pracowników, kiedy pojawiają się jakieś problemy. Spadają zamówienia, pogarsza się płynność. No i tutaj mamy jeszcze taki po prostu gigantyczny cios w postaci konieczności wypłaty odszkodowania. Także ja ani przez chwilę nie dziwię się pracodawcom w Hiszpanii, że oni po prostu nie, nie zatrudniali pracowników na stałe. No i badania prowadzone dla krajów O E C D również pokazują, że ten odsetek stosowania umów czasowych jest najwyższy w tych krajach, gdzie jest, gdzie stosowanie umów czasowych jest nadmiernie restrykcyjne. I dlatego ten wysiłek reformatorski należy skoncentrować na deregulacji stałych umów o pracę, a nie zaostrzania umów czasowych, bo tak naprawdę one pełnią bardzo pożyteczną rolę. W szczególności dla osób młodych, które wchodzą na rynek pracy po raz pierwszy, albo dla osób, które po jakiejś przerwie chcą wrócić na rynek pracy. To jest taki wehikuł, który pozwala im trafić na rynek pracy, czyli w, to jest forma bezpieczna dla pracodawcy. Chętniej on podejmie takie ryzyko, żeby takiego pracownika chociażby przetestować, sprawdzić, ile on rzeczywiście wniesie do, do tej firmy, do, do jego, do jego firmy.
Polityka fiskalna, rynek pracy. To zna- nie muszę rozwijać, tak?
Tak, dziękuję za przypomnienie, bo to jest rzeczywiście bardzo ważna, bardzo ważna kwestia, bo jak nie wiem, słyszymy, czytamy o reformach, które są wprowadzane w krajach południa Europy, no to dziewięćdziesiąt procent albo więcej przekazu to jest cięcie deficytu, cięcie wydatków, nieraz podwyższanie podatków. Natomiast w mojej opinii, przynajmniej w moim odczuciu, zbyt małą wagę przywiązuje się do reform strukturalnych, które uelastycznią tamten rynek pracy, uelastycznią tamten rynek produktów.
Gdy te reformy będą postawione na tych dwóch nogach, to w świetle badań jest zdecydowanie większe prawdopodobieństwo osiągnięcia sukcesu. No, przywołam tutaj wyniki całkiem niedawno opublikowanego, opublikowanej pracy dwóch ekonomistów, Alberto Alesiny i Silvii Ardagna. Obaj, znaczy ci ekonomiści są związani z Uniwersytetem Harvarda i oni pokazali, że konsolidacje fiskalne, czyli reformy finansów publicznych, którym celem jest redukcja deficytu i długu, znacznie częściej prowadzą do przyspieszenia tempa wzrostu w tych krajach, w których rynek pracy i rynek produktów jest elastyczny. Czyli innymi słowy, jakie z tego wnioski można wyciągnąć? No, po pierwsze takie, że bez tych reform strukturalnych przywrócenie wzrostu gospodarczego w Grecji, w Hiszpanii czy, czy we Włoszech jest dużo mniej prawdopodobne niż na przykład w Irlandii albo w krajach bałtyckich, gdzie jakby wyjściowy poziom tej deregulacji jest znacznie korzystniejszy z punktu widzenia elastyczności przedsiębiorstw, jakby dostosowania się do sytuacji na rynku produktów. Dziękuję.
Równali te regulacje, byłoby znacznie lepiej.